O, dzień dobry. No co, niedziela. Niedziela. To taki dzień, że w kurniku trzeba posprzątać. Przynajmniej od czasu do czasu. To teraz wam pokazuję, jaki ten kurnik jest, żeby do niego wejść. Do najmniejszych nie należy. Do największych generalnie też nie. Tu mamy gdzieś metr osiemdziesiąt na pewno będzie. A po szerokości myślę, że z metr dwadzieścia. Musiałbym to kiedyś zmierzyć, żeby to dokładnie sprawdzić. No i nic, bierzemy się do sprzątania. Yy, bardzo profesjonalne narzędzie. Szpachelka. Darmowa. I pogoda sprawia, że kupy są twarde. Więc trochę czeka mnie skrobania. Ale ogólnie całkiem przyjemne i odprężające zajęcie. Swoją drogą rozwiązanie jest takie, że to się dźwiga i to są takie półki i pod spodem jest słoma. Mogę wam to zademonstrować. Pod spodem jest słoma i ta słoma dzięki temu, że są te półki, jest czysta. Większość odchodów zostaje na tych półkach na górze, a są wykonane z takiego śliskiego tworzywa, że można je fajnie wyczyścić. Te karmidło to tak se powiesiłem w sumie, ale ubywa, ubywa. Wyjadają dziewczyny i nasz pan Ziutek Kogutek. No. I już mamy prawie. Tu z góry to to zejdzie. O właśnie, takie płaty. Fajnie, bo wstępnie wysycone, więc do kompostownika jak ta lala. Proszę, i wszystko schodzi. Pytanie, czy macie jakiś sprawdzony środek, żeby to posypać, bo podobno trzeba by to dezynfekować od czasu do czasu. No ja tego jeszcze nigdy nie robiłem, więc jak macie jakiś sprawdzony środek, to chętnie dowiem się w komentarzach. No. Działamy! Ta płyta pod spodem i trochę mi poskacze. O! Kogut nam tu zagląda. Sprawdza, co robimy.
Miejmy nadzieję, że nie będzie miał żadnych głupich pomysłów w postaci zaatakuje dziada, bo mi wlazł do domu. No. Wstępnie kurnik ogarnięty. Przynajmniej to co najgorsze, czyli pełne wiadro odchodów. Teraz trzeba by je jeszcze nakarmić. Więc biorę się do dalszej roboty. O, i generalnie najlepszy moment z posiadania kur, czyli ta ich przeżerczość. I po głowach. Proszę bardzo. Generalnie trzeba się pilnować, bo ten dziad to lubi znienacka. Chociaż widać, kiedy chce atakować. Robiłem to jak amator i nie trafiłem. No. Zwierzęta nakarmione. Teraz jeszcze wodę do jednego poidła i będzie git. No. Pies podpija kurom wodę. Woda nabrana. Pora ją postawić. O! Proszę bardzo. Poidełko świeżej wody. Otwarta. Leje się ładnie. Furtka otwarta. Pies wlazł. Nie chcę, żeby ją kogut bodnął, bo się na nią rzuca. No.
I to na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Za długie to to nie jest. A, jeszcze pokażę wam królika. Jest i Ryś. Ryś króliś. Nie gryzie. Pies go uwielbia. O. Fajny jest. Słodziak. Rysiek, królisiek. No cześć, Rysiu. Słodziak. No, także to tyle. Dobrego dnia słonecznego.